Zioła na odporność, suplementy na odporność. Co polecasz?
Jeżeli chodzi o odporność, to przede wszystkim zadbałabym tutaj o jelita, które są bardzo ważne w procesie leczenia takich przypadłości jak choroby, grypy.
Jakieś konkretne...
Tak, bardzo fajnymi probiotykami są z firmy Singularis czy z firmy MyVita, bo oni mają wysokiej jakości i wysoka suplementacja. Dodatkowo tutaj na odporność mogłabym polecić jeszcze jeżówkę purpurową, ale ją nie dłużej niż miesiąc należy spożywać. Tutaj dużym składnikiem też jest czystek, acerola, witamina C z dzikiej róży, witamina D3. Również też bardzo fajnie działają takie składniki jak aronia, czarny bez.
A w jakiej postaci? Ziół do zaparzania, soków, tabletek, kapsułek?
Najlepiej jest spożywać takie składniki i w postaci soków, i w postaci kapsułek, jak i nalewek, dlatego że jest ich najlepsza przyswajalność wtedy i nie są tak, znaczy no nie jest to polecane, w nalewkach nie jest polecane raczej osobom starszym, bo jednak gdzieś tam ten alkohol jest zawarty i dzieciom, natomiast w kapsułce jak najbardziej. Dodatkowo na odporność można sobie kupić u nas herbatkę z darów natury na przykład, która ma w składzie między innymi właśnie owoc tarniny, czarny bez, krwawnik, wierzbę, która też działa przeciwzapalnie na organizm. Jeszcze bardzo dobrym składnikiem i chyba najważniejszym, w ogóle czemu ja od niego nie zaczęłam, jest propolis, który można kupić u nas jak i bezalkoholowo, tak i na alkoholu. Można mieć też 5%, 10%, 20%. Jeżeli chodzi o propolis, to tutaj jest albo czysty, albo można z miodem manuka, który dodatkowo wspomoże naszą odporność. Jeszcze też bardzo fajnie działa pyłek pszczeli, czy różnego rodzaju miody.